Część druga. <laughs> 4 serce. Ojejku, dalej znalazła się uczciwa. Ja nic nie zrobiłam złego, tylko się zapytałam, czy da w grafa. A tej grze nikt nie jest fair, a wiem, jakie są to na to chatki, bo sama jestem krateczki i nagrywam odcinki z MSP YouTuberką. A ty od razu się prułaś. No bo się od razu pruła. A źle to przepraszam. Jesteś niesprawiedliwa. No bo jest niesprawiedliwa. Ale co mam teraz zrobić, że jest niesprawiedliwa? No i co? O, zobaczymy, czy taki kanał istnieje. Dobra, zablokujemy panią. My nie chcemy na pewno z jakimiś nie fair ludźmi. To naprawdę taki kanał istnieje. No, okej. Okay. No nie gadaj.
Hejka, witajcie, witajcie w kolejnym.
Nie, to nie ona. To nie ona. To nie może być ona. Bo MSP nie ma. Znaczy ona, to nie może być ona. To nawet stan nie ma. Gdzie to jest? Gdzie to jest MSP? To nie ona. To na stówę nie ona. Gdzie jest czołga?
Hejka, witajcie, witajcie w kolejnym.
Pa. No bank nie ma, no patrzcie, to nawet tu nie ma ten, to na pewno nie ona. To nie ona, tak. Okej, więc dziękuję bardzo za oglądanie i pamiętajcie, łapka w górę, oglądamy 500 łapek w górę, nowy odcinek, 60, 30 subów, challenge, więc do zobaczenia, pa kochani.